Dzika Odyseja, Ekspedycja Pionierów.
Cześć!
Cześć! Tu Emilka.
I Tymek.
Razem z rodzicami zwiedzamy polskie parki narodowe.
Polskie Parki Narodowe. Posłuchajcie naszych wspomnień.
Jesteśmy w Biebrzańskim Parku Narodowym i chcemy spotkać łosia. Dlatego jedziemy rowerami na wycieczkę drogą carską, którą się nazywa Łosiostradą. Dlatego tam właśnie pojechaliśmy.
Ta droga nazywa się Łosiostradą, bo tam można spotkać łosie.
Dlatego tam pojechaliśmy rowerami, żeby większy kawałek drogi przejechać, ale nie udało nam się spotkać łosia. Na drugi dzień y, sąsiedzi nam powiedzieli, gdzie moglibyśmy znaleźć łosia. Tam poszliśmy. Widzieliśmy tyle śladów łosia, kupy, czyli łosioletę, tyle śladów, ale nie było łosia.
W czasie tego spaceru widzieliśmy bardzo dużo lasów bagiennych i tam było bardzo wiele błota.
Straciliśmy już nadzieję, żeby zobaczyć łosia. Ostatniego dnia, jak wyjeżdżaliśmy z parku, jechaliśmy wolno i mama się rozglądała, czy gdzieś nie ma łosia. I właśnie zobaczyliśmy łosia. Był od, na od, w oddali na łąkach. Szybko wy, zatrzymaliśmy samochód, wybiegliśmy z samochodu, wzięliśmy lornetki i zaczęliśmy obserwować. Było widać łożkę. Bardzo byliśmy zachwyceni. Pierwszego dnia na wycieczce rowerowej mieliśmy nadzieję, że spotkamy łosia, ale zobaczyliśmy coś innego.
Ślady lo- lodowca. Wiele tysięcy lat temu lodowiec ukształtował te tereny jakby plastelina, no i tam były górki i dołki. Nasze nóżki się męczyły podjeżdżając pod te górki, a cieszyły jak zjeżdżały. Mieliśmy wielkie szczęście, no i mogliśmy mieszkać akurat na środku pól, gdzie przelatywały gęsie i ptaki. Codziennie rano i wieczorem przelatywały gęsie nad naszym domkiem. No i bardzo głośno gęgały nam się układały w klucze. Łódki.
Ponieważ w Biebrzańskim Parku Narodowym byliśmy wczesną wiosną, to na wierzbach rosły bazie kotki. Były takie milusie i puszyste.
Chcielibyśmy wrócić tu latem, żeby zobaczyć, jak kwitną łąki w Dolinie Biebrzy.